Cześć, tu Szymon ze sklepu rowerowego Bike Room. W dniu dzisiejszym chciałem Wam zaprezentować rower crossowy, jakim jest model Dual Sport dwa. Jest to rower, który nadaje się zarówno do jazdy w lekkim terenie, jak i po szosach, ścieżkach rowerowych, po utwardzonym terenie. Jeśli chodzi o konstrukcję tego roweru, względem roweru górskiego jest troszeczkę lżejszy, wygodniejszy, dopasowany do możliwości mocowania bagażników, błotników i wielu innych akcesoriów. Trek Dual Sport charakteryzuje się bardzo wytrzymałą ramą z dożywotnią gwarancją i wytrzymałością ponad stu trzydziestu kilogramów obciążenia. Dodatkowo mamy amortyzator o skoku sześćdziesiąt milimetrów, standardowe koła w rozmiarze dwadzieścia osiem cali, czyli najbardziej popularny rozmiar na świecie. Opony są średniej szerokości, na których dobrze się można przemieszczać w, zarówno w terenie, po lasach, po ścieżkach leśnych, jak i po asfaltach i szosach. Zapewniają odpowiednią trakcję, a jednocześnie nie powodują dużego zmęczenia podczas dłuższych wypraw. Model Dual Sport dwa posiada amortyzator, który ma blokadę skoku. We wszystkich modelach Dual Sport mamy wewnętrzne prowadzenie przewodów. Wszystkie przewody są schowane elegancko do środka ramy. Rama jest dzięki temu czysta, elegancka, łatwa w konserwacji. Wszystkie przewody są schowane, także nie są podatne na uszkodzenia, na zabrudzenia. Jeśli chodzi o ten rower, mamy możliwość zamocowania tutaj bagażników. Dodatkowo możemy zamontować błotniki. Mamy dedykowane błotniki, które kryją dokładnie całe koło, przednie i tylnie, także możemy spokojnie takim rowerem jeździć w gorszych warunkach pogodowych. Pod względem napędowym mamy tutaj rozwiązanie trzy na osiem. Jest to bardzo popularny rodzaj napędu, który sprawdza się w większości wypadków. W rowerze tym posiadamy hamulce tarczowe hydrauliczne. Zacisk hamulca jest schowany wewnątrz tylniego trójkąta, co zabezpiecza go przed ewentualnymi uszkodzeniami. Trek Dual Sport dostępny jest w kilku rozmiarach, także dobierzemy rower odpowiedni do Waszego wzrostu. Jest też dostępny w dwóch wersjach kolorystycznych, tej, którą tutaj widzicie, oraz w wersji czarnej. Natomiast gdybyście chcieli skorzystać z tego komfortowego roweru, ale zależy Wam na tym, żeby wyposażenie jego było trochę wyższe, stworzony został rower Trek Dual Sport trzy, który posiada tą samą ramę z dożywotnią gwarancją, natomiast trochę wyższej klasy osprzętem. Mamy więc tutaj między innymi łożyska suportu zewnętrzne ze sztywną osią przelotową. To daje nam zdecydowanie większą stabilność na rowerze i poczucie sztywności. Troszeczkę wyższej klasy hamulce tarczowe, hydrauliczne i wiele detali, takich jak na przykład skręcane obejmy chwytów.
Dual Sport trzy dostępny jest w tej oto wersji kolorystycznej. Natomiast jeśli chcielibyśmy kupić rower w innym wyposażeniu, bardziej podstawowym, mamy jeszcze model Dual Sport jeden. Ta sama rama, troszeczkę inne malowanie. Wyposażony jest w napęd trzy na siedem, przerzutek Shimano. Nie mamy tutaj blokady amortyzatora, natomiast pod względem pancerności ramy, wygody i możliwości mocowania akcesoriów jest to takie same rozwiązanie jak rowery, które wcześniej Wam przedstawiałem. Wszystkie modele, które Wam wcześniej pokazywałem, model Dual Sport, to były modele uniwersalne. Natomiast w ofercie Treka są też modele stricte damskie. Charakteryzują się delikatnie podgiętą górną rurą ramy oraz siodełkiem dopasowanym do damskiej anatomii. Damskie rowery mają troszeczkę inne kolory ram. Tutaj mamy czarny, ale błyszczący, ciężko to uchwycić. Jest to taki błyszczący, delikatnie brokatowy kolor ramy. Oraz w, na przykład w drugiej wersji kolorystycznej tak zwany Miami Green. Wspominając rowery Trek Dual Sport, warto też wymienić jeszcze jeden model, który jest w ofercie. Jest to model wyposażony we wszystkie akcesoria, które możemy zamontować do tych wersji podstawowych, o których rozmawialiśmy wcześniej. Czyli mamy dodatkowo w tym rowerze pełne błotniki kryjące praktycznie całe koło, dodatkowo bagażnik, stopkę oraz zestaw oświetlenia. Przednia lampka jest to lampka L E D-owa, ładowana przez U S B, także z akumulatorem wewnątrz. Natomiast tylnia lampka jest to lampka na standardowe baterie. Rower dostępny jest tak jak tutaj widzimy w wersji damskiej oraz w wersji uniwersalnej ze zwykłą prostą rurą. Jeśli szukasz roweru najbardziej uniwersalnego, a lubisz jeździć zarówno w lesie, jak i po szosach, to Trek Dual Sport jest idealnym rozwiązaniem dla Ciebie. Czy dokonasz wyboru pomiędzy Dual Sportem jedynką, dwójką, trójką lub czwórką, my pomożemy Ci dobrać idealny rower zarówno pod względem rozmiaru, jak i wyposażenia. Zachęcamy do wizyty w naszym sklepie. Pomożemy także telefonicznie lub mailowo. Oferta jest bogata, także jeszcze raz zapraszam.